Dobry wieczór, witajcie. No i niestety nie dzieje się dobrze. Jak wiecie, popełniłem jeden błąd, który kosztuje mnie bardzo dużo. Niektórzy uważają, że się pośpieszyłem, ale ja uważam, że popełniłem błąd po prostu przy wyborze tych błazenków. One nie były po kwarantannie, były w sklepie od niedawna, więc były osłabione. Potem ja przeniosłem je do swojego baniaka, co jeszcze im dowaliło. Odporność im siadła, jeden padł, a drugi jeszcze jest, jak widzicie, ale w słabej kondycji. Zacząłem podawanie leku, bardziej suplementu, jak się potem okazało, ale to raczej nic z tego nie będzie, bo razem z kolegami z forum zdiagnozowaliśmy limfocystozę, a tego praktycznie się nie da wyleczyć. A sam proces leczenia jest bardzo uciążliwy i taki początkujący akwarysta raczej sobie z tym nie poradzi, bo po pierwsze nie mam warunków, żeby przeprowadzić taką kwarantannę poza zbiornikiem, a po drugie też i zbytnio umiejętności. Co mogę zrobić, to próbę wybicia jak największej liczby pasożytów. W tym kierunku poczyniłem już kroki, zamawiając lampę UV, która ma właśnie takie działanie. Przy okazji też klaruje wodę, tak jak na przykład węgiel aktywny, ale tutaj bardziej mi chodzi o wybicie tych wszystkich bakterii, pasożytów. Tak czy siak, z tym błazenkiem raczej nic nie będzie. Oczywiście ja nie będę go wyławiał. Cały czas będę próbował, podając mu witaminy. Trochę czasami może pomoczę mu pokarm w czosnku, bo to też może mu pomóc, ale przedawkowane może zaszkodzić, więc tutaj jest bardzo cienka granica, trzeba uważać. No tak czy siak, słabo to wyszło. Może jakbym kupił ryby w innym miejscu po kwarantannie, to by było lepiej, a może niekoniecznie, może ja tutaj mam coś nie tak w tym baniaku i jakiej ryby bym nie kupił, to by ją szlag trafił. No na razie to <laughs> raczej nie będziemy tutaj bardziej dyskutować i materiału więcej nie będzie, dopóki coś tu się nie zadzieje, nie zadziała. Jak macie jakieś komentarze, jakieś podpowiedzi, to możecie pisać. Ja na razie jestem w trakcie kuracji tego błazenka, ale tak jak mówię, no raczej szansy nie widzę.
Nie wyobrażam sobie też likwidacji, restartu tego baniaka, bo nawet nie wiem, jakbym się miał do tego zabrać. Liczę tylko na to, że ta lampa UV mi pomoże, ewentualnie po prostu baniak będzie sobie bez ryb przez parę miesięcy i dopiero później, jak będę miał nadzieję, że ta lampa już powybijała, co miała powybijać, to coś wpuszczę. No a tymczasem tak to wygląda. Nie popełniajcie tych samych błędów co ja, bo potem widzicie, jak jest. Rybę najlepiej kupić z pewnego źródła po pełnej kwarantannie i wtedy może się udać, a jak się kupuje rybkę na szybko, która jest osłabiona, no to potem jest tak jak u mnie. No i tyle, słuchajcie. Trzymajcie się.